Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa. Fach w ręku, tak bywa. Z niczego mogę zrobić coś fajnego. Jak drut pod ręką mam. A u mnie cyk, a u mnie fuch. I zaraz co pod ręką idzie w ruch. Bo u mnie luks i hopsasa. I wszystko to, co majster chciał, to ma. Siemaneczko. Dzisiaj jedziemy na działkę wiercić. Patrzcie, co żem se kupił. O, <laughs> koronkę taką. Musimy przewiercić w betonie. Ciekawe, czy pójdzie. Tam zbrojone jest. Nie wiem, czy to na mokro się robi, <laughs> czy na sucho. Musimy przewiercić na rynnę. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Dobra, to mam nadzieję, że na dobrego S D S-a wziąłem. Zaraz wam pokażę. Także o, bierz pan to. Zaraz będziemy wiercić. A, nie zamykam. Idę jeszcze ten młot wezmę większy. O kurwa, światło zapalone je. Apla. Jesteśmy na budowie, teraz by trzeba było poziomicę wziąć jaką. Sytuacja jest taka, że w tym miejscu mam rynnę. I teraz myślałem, żeby wodę stąd puścić tu. Bo mógłbym jechać tam, nie? Ale to jest kawał i trzeba było duży spadek zachować, żeby to... A tutaj na wprost przejadę i tam niech się leje. Tylko trzeba było jakiś spadek zrobić. Tu musimy przewiercić przez taką grubość muru. <laughs> Kurwa. Tu jak widać, tu gdzie do końca czarnego będzie, będzie podłoga, nie? No to tutaj mogę spory spadek zrobić w tamtą stronę. Tu jest dużo niżej. I tutaj się jakoś zrobi, żeby ta woda się tutaj roz, rozchodziła. No a więc musimy sobie tu przewiercić. Tylko kwestia, że muszę laser wziąć chyba. Laser niby uszkodzony, ale coś tam pokazuje, więc... O! Patrzcie, tu mamy na rynience kreseczkę. I tam mamy, no i tam by trzeba było przewiercić. Tylko kwestia teraz poziomu rynny. To jeszcze horyzont włącz. Nie wiem, czy to dobrze robię, że tak w taki sposób. No ale jak mam się stąd pozbyć wody?
Potem tu u góry zrobić rynnę, żeby się lało, kurwa, tutaj na taras. Chyba lepiej tu przebić. Mam nadzieję, że to przewierci, kurwa. <laughs> Tu bym zrobił, o. A poziom złap górny. Górny jest tu. A tam gdzie jest górny? Nie wiem, kurwa. Tego nie ma. A tu jest. Czyżby był w środku rynny? O, w środku rynny jest. Akurat jest poziom. Czyli jeśli tu jest w środku rynny, a tutaj mam... O, a tutaj mam tu. Czyli tak by było w poziomie, jakbym tu wiercił dziurę na plusiku. Czyli muszę niżej. Żadnych rewizji nie robię, kurwa. Ciśnienie z dachu będzie pchało. <laughs> Jak się przypcha, to włożyć jakie patyczkiem się szturchnie tam. Albo kunolisa się wpierdoli, to przeleci przez te rury. O Jezus, nie zaznaczyłem. O, tam se ustawiłem. Jest plusik, jest plusik, tu też jest plusik. Teraz tu trzeba zaznaczyć jakoś. Czyli tu bym musiał wiercić, tu o. Także wiercę tak jak teraz, nie wiem, czy tu trzeba wody użyć, czy nie. Zaraz zobaczymy. Najwyżej wezmę szlauf i będę lał wodą. Czy to da radę? Klapcążkami, majster. <laughs> Dokręci śrubeczkę. Psa. Ja nie wiem, to z udarem się, kurwa, może to bez udaru się robi. Wierci. Kurwa, to jest z godzinę czasu, <laughs> człowieku. Wiercenia. To prawie nic nie idzie. A może to na mokro się robi? Kurwa, prawie nic żebym nie zrobił. Muszę podłożyć deseczkę, żeby oprzeć ten pręt długi. O, już sobie tu <laughs> podkładałem. Teraz sobie podłożę ten jeszcze. Tylko może na betonie niech się kręci. Tak.
Ej, idzie z udarem. Mam nadzieję, że te nie podpadały. Czyli z tyle gdzieś. <laughs> Żem się przewiercił. Ile to roboty, człowieku. Ej, tak se wiercę. I tak nie idzie, nie idzie. Wyciągam. A tu o. <laughs> Kurwa, przecież to dalej nie pójdzie. O, dobra, to trzeba odłupać. Majster zaraz weźmie. O. Nie ma szpikulca? Szpikulcem albo tym. Odłupiemy to i będzie można dalej wiercić. Bardzo dobry plan. Daj sam młot. Kurwa, pstryczek się popsuł. No nie, nie wkurwiaj mnie nawet. <laughs> Pstryczek był popsuty, jeszcze bardziej popsułem. Już kurwa, jakie robią? Młoty. No, a teraz co będzie? Dobra, dawaj, wiercim dalej. Co się dzieje? Kurwa, druty są tam? Nawiercone jest tyle. Nawet jeszcze połowy nie ma. No już z pół godziny robię. Ej, tak już mi piszczy w uszach, że wziąłem sobie kawałki bandaży. Majster stopery zrobi sobie do uszu. <laughs> Normalnie szumi mi w uszach, kurwa, od tego wiercenia. Zrobimy sobie stopery z papiaczków. Nie mam tutaj nic takiego, żeby sobie tak z-, zrobić, więc muszę improwizować. <laughs> Kurwa, głupi jesteś, idioto, ty.
Gwoździe do uszu będzie wkładał. Próbowałem włożyć sam bandaż, ale, <laughs> ale nic nie daje. Tak to będzie o. Tym sobie ucho zatkam dziureczkę i będzie chodzić. Pokaż. Jest, kurwa jest. O mój Boże, człowieku. Skądś ty się kurwa wziął? O, jaki koreczek. O. Hops. Jest, jest. No i co? Rozjebałem całe ząbki i nie chcę wiercić już. Ja mówię, co ona mi tak szarpie, że wiecie, takie brrr, a to mi po prostu się te rozpieprzyły widia. I nie przewierciłem całego. Ja pierdzielę. Zrobię w koło wiertełkiem, a potem se młotem odkuję to i już. I wtedy będzie luks. Ej, zjebało mi się i cały czas się obraca. Tu urwałem ten ten i nie można tego teraz wyłączyć. <laughs> Jest. Już chyba rura wyjdzie. Wejdzie. Wejdzie z luzem. Kurwa, za krótka rura jest. No muszę jeszcze dosztukować. Pokaż, jest spadek? Jest, wystarczający. No tu gdzieś będzie podłoga. W tym miejscu. To tak nisko te kolanko jest. Trochę chyba utnę. O, i tak żem zamontował.
Duży spadek. Troszkę rurę obciąłem, więc teraz jest wyjebisty spadek. Au. Więc będzie szło. Ciśnienie jak lala. Tutaj trzeba będzie po prostu zrobić sobie takie korytko i kamyczków nasypię, żeby te kamyczki jakoś rozpraszały wodę, żeby ciśnienie nie rozpieprzało tu trawy. Tutaj przy tej rekuperacji zrobiłem sobie kolaneczko. To miałem wentylację pod spodem. Kolaneczko i o, tutaj żem wyszedł. I teraz nie mam czym tego e, tutaj umocować. I to tak o. Majster weźmie, zdrutuje. <laughs> Elegancko tutaj sobie przywiążemy rureczkę do wieszaka, żeby nam nie uciekła. Miedziany drucik to się nie utylizuje tak szybko. <laughs> Będzie trzymać. <laughs> Zdrutowane, zdrutowane. Patrz, tak się trzymał. Nie ruszysz. Dobra, można, można docinać płytę. Bardzo dobra <laughs> robota, Andrzej. Boję się, że tam będzie się skraplać zimą. Woda się zbierać i tu się będzie lało. Ale mam tutaj korki spustowe, w razie czego tu tutaj jakiś odstojnik zrobię i sobie tam rureczką puszczę. Bo tu będzie rekuperator, więc za rekuperatorem będę mógł tą rurką jakąś tam puścić skropliny w razie czego tutaj. A tu w garażu to nie wiem. Może nie będzie się skraplać. O, teraz majster robi nie lada wyczyn. Pięć otworów w płycie. <laughs> Ale już sobie wymierzyłem, niby, na miareczkę. Niby to tak wygląda. Pięć otworków. Tylko że te rury średnicy są osiemnaście razem z tą watą, więc przydałoby się od czegoś odrysować, nie mam od czego. Yy, tą wyżynarkę mam, to jest do dwunastu. I tak patrzę, że może, może ta tarcza od diaksa? Nie, dwieście trzydzieści, tak? A to siedemnaście. A pokaż, tu jeszcze masz. Nie, to jest jeszcze mniejsze. Dobra, to wezmę sobie. A tu masz jeszcze tarczę. Pokaż. Kurwa, jeszcze mniejsza jest. Ale od tej odrysujesz, nie będę odkręcał. Odrysuję od tej i po prostu większe kółeczko wytnę. Bardzo dobry plan. <laughs> Jak saper, bracie. Raz się kurwa tylko mylisz. Ostatnia płyta, nie mam już płyt. Jakżem źle kurwa to po, porobił, to będzie źle. Bardzo źle.
A, muszę z tej strony jeszcze ob... nożykiem ob... obtentegować. No, trzymajcie kciuki za majstra robotę. Widzę, za duża płyta jest chyba. Bo ostro rysuje. O Jezus, tam kabel jest. Kurde, proszę. Za szeroka płyta. Boję się, że to może pęknąć. Dupa. Muszę chyba posiurać troszkę tarką. Teoretycznie jest w miarę. Wszędzie pasuje prawie. Trzeba naciągać z całej siły, ale wchodzi. Jedynie co ta jedna rura. Chyba będę musiał e, wyciąć więcej, większy otwór, bo ona była tak trochę ze skosa, z takim kolankiem. I za mały otwór jest chyba, bo nie mogę jej upchać. Oby nie pękło teraz. Że muszę tutaj jakoś jeszcze to wy, wycyrklować. Może będzie dobrze. No i namęczyłem się, namęczyłem się, ale udało się przykręcić. Troszkę tam mało wystaje, ale powinno być dobrze. Także wszystkie sufity już są skończone. Uhu! Także taki pierdolnik jest po mojej robocie. Wszędzie tak brudno, troszkę kundzia posprzątała, pozamiatała, ale wszędzie gdzie się nie ruszę, to jest bajzel. Najgorszy w garażu. Trzeba będzie jakiś kontener wziąć i wypierdzielić to wszystko. Nie rury. <laughs> Nie rury, tylko te płyty, kawałki. Tu już prace styropianowe. Miałem robić sam, w końcu nie robię sam. <laughs> Bo za dużo roboty. Za, za dużo roboty i, i bardzo ściany pokrzywione. I wiecie, ja bym kupił dwudziestkę styropian i bym wszędzie robił dwudziestką. A tu wystarczy kupić na przykład na górę dwadzieścia dwa i wtedy jak tu macie krzywo, to można sobie wyrównać. Może źle wytłumaczyłem, ale, ale taka sytuacja. Tu najgorzej ten murek tam miałem skuwać, ale na filmie zobaczyłem, że tam jest belka, zbrojenie, bo się pomylili o, o jeden ten pustak za wysoko zrobili mi. No i teraz tam będzie taki, taki daszek. Tam będzie blachą tutaj, a potem znowu tu blachą na innych poziomach. Trochę lipa z tym, to powinno być wszystko w poziomie. Także tutaj idzie piąteczka, tutaj idzie dziesiąteczka. Tyle będzie wystawała blacha tylko za styropian. Będą zacieki na ścianach. No ale biorę to pod uwagę z tym dachem. On pewnie na pecynki jest, a pianką psiknięty, żeby nie było widać. <laughs> Oj. Na babeczki.
Tutaj to jest przytulone, to można ładnie zrobić w koło. Obramówkę klejem. Na babeczki. Majster ręce w kieszeni. <laughs> A robota idzie. No, już zaczyna być luks. Zaczyna być luks. Już tam nawet widziałem na górze, na dachu jest styropianik. Trochę sporo worków odpadów. Pełno docinek. <laughs> O, tu fajnie roleta się schowa, więcej styropianu wejdzie, bo ona jest krótka. Także tam na górze też już... Kurwa, tam ptak sobie gniazdo zrobił? Co tam taka wyrwa się zrobiła? Tutaj też już robota jest robiona. No i fajnie, kurwa, muszę podłączyć ten, podlewaczkę trochę. Ej, ta trawa to w ogóle jest taka, takie kurwa kotyry rosną, nie trawa. Jak się świeżo skosi, to jest ładna, nie? Ale jakie puste kurwa place. Ziemia strasznie hukowa jest. I są takie o, takie kotyry kurwa, nie trawa. A zaraz wam pokażę drugą trawę. Tutaj jakiś inny rodzaj chyba zasiałem. O, tu też jest cały boczek już zrobiony. Elegancko. E, o, tutaj inny rodzaj zasiałem trawy. I ta jest taka fajna, milutka trawka. Nie wiem czemu to tak. No idzie robota. Trochę. Samemu to mi się pierdolił tu człowiek. No i pierdoliłbym się i pierdolił. Patrz tak majster zapylił. Kurwa, ile pomidorów je. <laughs> Ta, pierdolisz, ty u góry żeś zapylał. Ej, też pełno pomidorów. Ej, pozapylały się, patrz ta. Pełno owocu jest. Ej, jednak dobra taka szczoteczka.
Sobcio tu jakieś mikstury robi. Na pomidory.
Chemik majster je.
Hmm.
To musi być półtora grama. A ona od grama waży.
A ile ma gramów torebka?
piętnaście. Na oko. Ty, w ogóle się nic nie robi. Z tą wagą. Cicho. Widzisz? czternaście gram torebka ma.
Serio? Nie widzisz, że jest coś nie tak? Misiek? Przecież ile ty wrzuciłeś już tu tego? Tu jest już z pięć gramów.
No kurwa. Dlaczego jest siedem gram, a nie czternaście jak było?
No.
Patrzcie, jak majster opryski zrobił. <laughs> Na pomidory. Kurwa. Ej, tylko jeden krzaczek przeżył. Nie wiem czemu. Żem popryskał specjalistycznym tym. Żeby kurwa choroby nie było. <laughs> O mój Boże. Chyba żem złą recepturę zrobił. Ej, pogniło aż. Strach jeść to. <laughs> Dobra. Dobra, te pozbieram, te chyba dobre są. Już tydzień minął, bo tydzień czasu trzeba było <laughs> czekać. Kurwa, żem źle zrobił tą recepturę. Za duże stężenie, kurwa, <laughs> żem zrobił. O, tyle się uratowało. Mam nadzieję, że w środku nie ma choroby. <laughs> Żebym nie zjadł z jakimś tym. A te też dojrzeją na okienku. Napompowałem basenik. A tu o. <laughs> Dziureczka je. I sika. Trzeba kawałek dyntki dać. <laughs> Z silikonem. Nie? Mam taką taśmę. To jest do zaklejania tych wszystkich dmuchawców. Yy, zaraz se palcem z drugiej strony zatkam i, i tutaj łatkę przykleję. I będzie chodzić. Jest, jest. O, <laughs> majster zakleił. Trzyma, trzyma. Nawet nie otłuszczałem. Paluszkiem się przetarło. <laughs> Jest. Niektórzy z Was pewnie już o tym wiedzą, ale powstaje gra serwisu Stasia. Więc jeśli chciałbyś sobie zagrać taką giereczkę w przyszłości, yy, gra będzie dostępna na Steamie. Warto sobie wejść, link macie pod moim filmikiem. Warto sobie wejść i dodać do listy życzeń, bo jeśli się pojawi jakieś yy, gra demo, czy w ogóle się już gra pojawi, dostaniecie pewnie na maila informację od Steamu, że już gra jest. Więc jeśli chciałbyś sobie pograć taką gierkę, myślę, że będzie śmieszna. Link masz pod moim filmikiem. No i wciśnij sobie dodaj do listy życzeń.